Chcesz żyć zdrowo i bez bólu w 2025? Oto idealna rutyna zdrowotna, oparta na ponad 35 latach doświadczenia. Więc dołącz teraz, a zobaczysz, że już po pierwszym ćwiczeniu, po jednym wspólnym razie, poczujesz się mniej obolały. Trudno w to uwierzyć. Dlaczego tak ważne jest robienie tej rutyny każdego dnia, co najmniej 5 razy w tygodniu? Bo czujemy się zbyt ograniczeni i za mało się ruszamy. A ciało czuje się wtedy o wiele lepiej, gdy może przywrócić swoje naturalne kąty ruchu. To, co dzisiaj dostaniesz, to rutyna od stóp do głów, gdzie wszystkie części ciała uczą się poruszać tak, żeby czuć się lepiej. Zacznijmy od razu. Zaczynamy od bardzo ważnego ćwiczenia, które równoważy siedzenie. Wybierz miejsce przed ścianą, w odległości około pół kroku. I pchnij biodra do przodu, a ciałem cofnij się do tyłu. Staraj się unikać nadmiernego wyginania dolnych pleców, a skoncentruj ruch na stawach biodrowych. To naprawdę daje ci poczucie wolności i dobroczynnie wpływa na twój kręgosłup. Idź cały czas do tyłu. Poczuj rozciąganie w okolicy górnych partii ud i pachwin. Możesz także wciągnąć plecy, co jest dobrą oznaką, ponieważ wtedy pracujesz dokładnie nad swoim problemem z plecami. Oddychaj głęboko, wdech i wydech. Możesz również przechylić głowę do tyłu, jeśli chcesz. Ale przede wszystkim chodzi teraz o biodro. Nie wdychaj dalej. Teraz wzmocnimy to, co rozciągamy. Pozostań w tej pozycji i spróbuj unieść się tułowiem, jakbyś chciał się podnieść. Ale trzymasz się przecież ściany. Następnie ponownie rozluźniasz mięśnie i pogłębiasz rozciąganie. A potem jeszcze raz naciskasz. Następnie rozluźniasz i kontynuujesz pogłębianie rozciągania i naciskasz jeszcze raz mocniej. Potem znów rozluźniasz i jeszcze raz na koniec stopniowo dalej w rozciąganie. I powoli wychodzisz. A teraz zrobimy coś dla twojej szyi, co ci pomoże. A więc chwytasz za górną część głowy, łokcie są z przodu i ciągniesz głowę do przodu, aż poczujesz napięcie w karku. Trzymaj plecy prosto. Oddychaj głęboko i spokojnie, wdech i wydech. Kontynuuj, wchodząc coraz bardziej w to głębokie rozciąganie. Wtedy odczujesz to na szyjnym odcinku kręgosłupa. No to jest lekkie, palące ciągnięcie. I dostosuj wszystkie rozciągania pod względem intensywności w taki sposób, aby były jeszcze znośne i pozytywne dla ciebie. Musi trochę boleć, ale powinno być to coś, co można znieść i zaakceptować jako pozytywny element. I ciągnie coraz bardziej.
Ponadto twoja szyja powinna być silniejsza. Dlatego teraz spróbuj unieść głowę tak, jakbyś chciał sięgnąć jak najwyżej w górę. Trzymaj plecy całkowicie prosto. Rozluźnij się i pogłęb rozciąganie. A więc jeszcze raz, teraz jeszcze mocniej unieś do góry. Pozwól się zrelaksować. Przechodzisz dalej do rozciągania. I jeszcze raz, podciągasz do góry. Ponownie się rozluźniasz i dalej się rozciągasz. I powoli wycofujesz się z pozycji, poruszasz trochę głową. Może się okazać, że teraz czujesz się naprawdę o wiele swobodniej w okolicy karku. Teraz ustaw się na szerokość swoich barków i spokojnie pochyl się do przodu w dół, starając się utrzymać plecy proste. I wtedy zauważasz, jak ciągnie cię w zgięciu kolana, jak ciągnie w dolnej części pleców. I nie spiesz się, bo z przodu przy ścianie, wcześniej przy ścianie, byliśmy przez chwilę w tylnej części pleców, bo byliśmy nadmiernie wygięci do tyłu. A teraz musimy to, do czego się przyzwyczailiśmy w skróceniu, znowu wydłużyć i rozciągnąć. Idź dalej w dół. Oddychaj głęboko i nie rób tego zbyt intensywnie. Wiele osób nie przepada za tym ćwiczeniem, ponieważ mocno odczuwa się to w okolicach tyłu kolan. Ale to od ciebie zależy, jak bardzo się schylisz. Dlatego pochylaj się tylko tak nisko, jak to jest przyjemne, bez uczucia bólu. Skupmy się teraz na wzmocnieniu mięśni, które tutaj działają. Ważne, abyś trzymał się mocno, niezależnie od tego, w jakiej dokładnie pozycji pochylania się znajdujesz. Trzymaj się mocno i podciągnij się ku górze. Napnij mocno mięśnie pleców oraz pośladków. Następnie rozluźnij się i wejdź trochę głębiej w rozciąganie. I teraz pociągnij ponownie w górę. I co robimy? Luźno i dalej się rozciągamy. I pociągnij jeszcze raz do góry. Rozluźnij się całkowicie i jeszcze raz spokojnie przejdź dalej w rozciągnięcie. I teraz powoli, z pełnym skupieniem wracaj do góry. Dokładnie to poczuj. Delikatnie poruszaj swoimi biodrami. A teraz zróbmy jeszcze razem skłon boczny. To oznacza, że musisz pozostać w tej pozycji, tak jak jesteś. Umieść swoją prawą rękę przy prawej skroni. I przechyl tułów w lewo, a biodra oraz miednicę skieruj w przeciwną stronę, czyli w prawo. Kiedy będziesz się powoli schylać, postaraj się lewą ręką dosięgać stopniowo coraz dalej za tył swojego lewego uda.
A potem czujesz dwa rozciągnięcia. Jedno rozciągnięcie czujesz z boku szyi po prawej stronie, a drugie bocznie na biodrze. I oddychasz głęboko, aby coraz bardziej się rozciągać. Wykonuj głębokie, spokojne wdechy i pełne, długie wydechy. Wchodzisz głębiej. I to musi być przyjemne, musi być ci wygodnie podczas rozciągania. Chociaż ciągnie i boli, powinno to być mimo wszystko przyjemne uczucie bólu. Taki ból, który pozostaje ciągle w granicach przyjemności. Głęboki wdech, głęboki wydech. A teraz unieś tułów do góry, ale trzymaj się ręką za nogę i podciągnij również głowę do góry. Rozluźnij się, opuść tułów niżej i głowę niżej. I jeszcze raz. Tułów idzie w górę, głowa w górę. Oba utrzymujemy. I znów się rozluźnij i kontynuuj rozciąganie. I znowu zaczynasz ciągnąć, głowa pnie się do góry i cały twój tułów też pnie się ku górze. I całkowicie na luzie kontynuujesz jeszcze głębsze wchodzenie w rozciąganie i potem stopniowo, powoli, bez żadnego pośpiechu wychodzisz z pozycji. To są takie ruchy, które tułów wykonuje bardzo rzadko na co dzień, a my możemy to pięknie zrównoważyć. Przesuń biodra w lewą stronę, a głowę skieruj w stronę prawą i pochyl tułów w dół na prawą stronę, aby uzyskać lepszą równowagę i wyważenie ciała podczas tego ćwiczenia. Coraz bardziej wchodź w rozciąganie. Możesz spróbować, jeśli już czujesz się na siłach, bardziej skupić się na swoim oddechu. I możesz delikatnie bardziej wzmocnić to rozciąganie. Tak, aby w momencie wydechu robić to jednocześnie. Głowę cały czas opuszczaj w prawo, opuszczaj cały czas tułów. I ładnie oddychaj. Zawsze upewniaj się, że poziom intensywności jest nadal wystarczająco pozytywny. Tylko taki rodzaj bólu, który jest jeszcze przyjemny. A teraz unieś tułów do góry. Pamiętaj, aby mocno trzymać się prawą ręką za swoje prawe udo. Twoja głowa pragnie się unieść, a ty mocno trzymasz ją lewą ręką, upewniając się, że tułów oraz głowa się nie poruszą. Odpocznij jeszcze raz i spokojnie kontynuuj swoje rozciąganie. I znowu tułów i głowa chcą w górę.
Rozluźnij się, idź dalej. I znowu głowa i tułów chcą w górę. Relaksujesz się, idziesz jeszcze dalej w głąb. I potem powoli zaczynasz wracać. Unosisz się znowu i przez jakiś czas zastanawiasz się, jak to dokładnie się odczuwa. Efekt rozciągnięcia utrzymuje się jeszcze trochę. Wtedy myślisz, o, co teraz zrobić, kiedy poruszasz się nieco swobodniej. Później będzie zdecydowanie lepiej niż było wcześniej. To jest zupełnie normalne, tak to zwykle wygląda. No i teraz ustaw się przed krzesłem lub stołem i rozstaw nogi na tyle szeroko, żeby poczuć ciągnięcie po wewnętrznej stronie ud. A następnie przesuwasz się, jak tylko jest to możliwe, nieustannie małymi, równymi kroczkami na bok. Staraj się również zachować jak najbardziej wyprostowaną postawę, aby się nie pochylać do przodu. Idź do przodu, wtedy pięty się trochę rozchodzą, a do tyłu, wtedy palce stóp też się rozchodzą. Idź dalej do środka i utrzymuj ładną, prostą postawę. Trzymaj się prosto i ładnie, proszę. Weź głęboki oddech i powoli przesuwaj swoje stopy w kierunku środka. Przyciągnij stopy razem ku środkowi. Spróbuj to wykonać naprawdę mocno i postaraj się, potem się zrelaksuj, odpuść napięcie i stań nieco szerzej. A potem znowu chcesz się zbliżyć stopami do siebie. Twoje stopy chcą się spotkać w środku, pod twoim ciałem. Solidnie pociągnij, wzmocnij, porządnie rozluźnij i ponownie. Kontynuuj przechodzenie w głębsze rozciąganie mięśni. I jeszcze raz. Pociągnij mocno i jeszcze więcej, i jeszcze mocniej pociągnij, a potem rozluźnij się całkowicie i dalej przechodź do głębszego rozciągania, a następnie, wykonując małe kroczki, powoli i spokojnie wyjdź z tej pozycji. A jeśli teraz pozostaniesz w pozycji stojącej, połóż obie dłonie na krześle albo na stole i obróć lewą rękę tak daleko do tyłu, aż będzie skierowana na ciebie, palce wskazują na ciebie, aż wskażą na ciebie. I prawą ręką. Zrób tak samo. A potem poczujesz rozciąganie w nadgarstku. Także w stawie podstawy kciuka. I tym samym pracujemy teraz przeciwko zespołowi cieśni nadgarstka, przeciwko zapaleniu pochewki ścięgnistej, ganglionom, łokieć golfisty oraz łokieć tenisisty. To dzieje się w tym konkretnym obszarze. Kontynuuj wchodzenie głębiej w to rozciąganie.
Daj swoim powięziom i mięśniom czas, aby się rozluźniły. A teraz wprowadzamy więcej siły. Mocno naciśnij opuszki palców, same palce, a także całą swoją dłonią jak najmocniej potrafisz na podłoże. Rozluźnij ciało i zacznij pogłębiać rozciąganie mięśni. Następnie mocno naciskasz w dół, rozluźniasz się i dalej pogłębiasz to rozciąganie, by poprawić elastyczność. A następnie ponownie naciśnij. Naciśnij mocno. Jeszcze trochę mocniej przyciśnij. Im mocniej naciśniesz, tym lepszy będzie efekt. A teraz poluzuj mięśnie i kontynuuj rozciąganie, aby poczuć rozluźnienie. Następnie powoli, bez pośpiechu, wychodzisz z tej pozycji i spokojnie siadasz na krzesło. Usiądź wygodnie na krześle, trzymaj plecy prosto i przesuń się do przodu tak, abyś mógł wyprostować lewą nogę. Teraz oprzyj prawą stopę i sprawdź, jak wysoko możesz ją podnieść, nadal zachowując stabilność i równowagę. Jeśli sięga do kolana, to musisz zgiąć tę nogę. A im bardziej wejdziesz w lordozę, tym mocniej poczujesz to naprężenie w prawym pośladku, a może także na zewnętrznej stronie uda, szczególnie po prawej stronie, a potem z wyczuciem, lecz stanowczo przyciskasz swoją prawą ręką swoje prawe kolano, naciskasz w dół coraz mocniej i naciskasz je w dół. Aby twoje podudzie leżało możliwie poziomo, oddychasz i przesuwasz pępek do przodu. Oddychasz głęboko, koncentrujesz się na oddechu i idziesz pępkiem do przodu, zwracając uwagę na swoje ciało i jego reakcję na to rozciąganie. Tak, aby rozciągnięcie w prawym biodrze było właśnie takie, które możesz dobrze znieść. Znajdź punkt, gdzie jest to jeszcze pozytywnie znośne. I zawsze staraj się swoim pępkiem powoli przesuwać trochę do przodu. Teraz mocno naciskaj prawą stopą na lewą nogę, aby poczuć korzystny efekt. Rozluźniasz się, zdejmujesz nacisk i przesuwasz pępek trochę dalej do przodu. I jeszcze raz naciskasz swoją stopą mocno na nogę.
Naprawdę intensywnie w dół. Rozluźnij się, przesuń ciało jeszcze trochę bardziej do przodu, a potem bardzo powoli i ostrożnie zacznij wycofywać się z tej pozycji. Teraz wyprostuj swoją prawą nogę, ułóż lewą nogę i spróbuj zobaczyć, jak wysoko jesteś w stanie się unieść. Jeśli dotrzesz tylko tam, to zostajesz w tej pozycji i pochylasz się do przodu. A także, kiedy już jesteś w stanie przejść przez kolano, to popatrz, jak daleko możesz teraz swobodnie zgiąć nogę i podnieść stopę na wyższym poziomie. Połóż lewą rękę na lewym kolanie, złap lewą stopę prawą ręką, stabilnie i pewnie. I przyciśnij kolano w dół. Naciskaj, naciskaj. Czujesz, jak zwiększa się rozciąganie? I z radością ciesz się coraz bardziej narastającym rozciąganiem. Oddychaj ładnie i spokojnie. Weź głęboki wdech, a potem głęboki wydech. I nieustannie przesuwaj swój pępek. Stopniowo. W stronę podłogi. Poczuj rozciąganie w swoim lewym pośladku i naprawdę się na tym skup. Z całą możliwą siłą naciskaj lewą stopą na swoje prawe udo. Możesz naprawdę włożyć w to dużo swojej energii i siły. Potem się rozluźnij i powoli idź dalej do przodu. Najlepiej z pępkiem, tak aby naprawdę poczuć rozciąganie w pośladku. Powtórz to jeszcze raz, naciskając mocno lewą stopą na prawe kolano. Następnie rozluźniasz się i kontynuujesz dalej. I jeszcze raz, znowu mocno naciskasz lewą stopą na swoje prawe kolano. I delikatnie rozluźniasz całe ciało. I stopniowo próbujesz wejść jeszcze dalej w to rozciąganie. Wtedy powoli wychodzisz, to tak dobrze działa na biodra. A teraz idź do rogu, bowiem potrzebujesz teraz rogu lub ramy drzwiowej. Rama drzwiowa zawsze jest dostępna, w rogu czasem coś stoi, ale wybierz sobie róg lub ramę drzwiową i podejdź obiema rękoma poziomo do ściany, tak aby ręce opierały się o ścianę, a następnie podnieś ręce na około 30 stopni ku górze. I potem cofnij lewą nogę, prawą nogę trochę do przodu. I powoli wchodzisz coraz bardziej w rozciąganie, które czujesz teraz w klatce piersiowej.
Również w ramieniu. W górnej części ramienia, być może nawet w łokciu i przedramieniu, a czasami ciągnie nawet aż do dłoni, kiedy mięśnie i powięzie są zbyt krótkie. Oddychaj coraz głębiej, wdech, wydech. Delikatnie przesuwaj ręce do środka. Kiedy poczujesz, że rozciąganie staje się coraz większe. I poczuj, jak twoje mięśnie oraz powięzi coraz bardziej i głębiej się rozluźniają. A teraz naciskasz obiema rękami tak mocno, jak to tylko możliwe, na te ściany. Naprawdę staraj się naciskać tak mocno, jak tylko potrafisz. Całkowicie się rozluźnij. I przechodź stopniowo dalej do środka. I jeszcze raz ponownie mocno naciskasz. Rozluźnij się całkowicie i przesuwaj się delikatnie dalej do przodu. A teraz naciskamy jeszcze raz bardzo mocno. Jeszcze mocniej. I jeszcze trochę. I jeszcze troszkę więcej. Teraz się odpręż, rozluźnij. I jeszcze raz spróbuj wejść głębiej do środka. Ciesz się chwilą. Doświadczaj tego. Wyjdź. I teraz poczuj to. To uczucie, które teraz masz w całym obszarze ramienia z ostatniego ćwiczenia, chcemy coraz bardziej wywołać w całym ciele. Zapisz ten film u siebie, abyś mógł go szybko znaleźć każdego dnia i regularnie ćwiczyć oraz podziel się nim z innymi, bo te ćwiczenia są zbawienne dla każdego i będą ci wdzięczni za tę wskazówkę.